Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, spotykając się dzisiaj wokół ołtarza Pańskiego, należy dokonać pewnego rozróżnienia odnośnie do okoliczności, jaka towarzyszy nam temu liturgicznemu doświadczeniu. Mianowicie spotykamy się dzisiaj, czcząc wszystkich świętych. Tradycja laicka, tradycja świecka podejmuje tę tajemnicę w kontekście wszystkich zmarłych. Ja wczoraj miałem taką rozmowę odnośnie do Halloween i osoba, która ze mną rozmawiała o poglądach takich, no, powiedziałbym, prawicowych, powiedzmy tak sobie powiedziałem, tradycyjnych, przeciwstawiając się Halloween, argumentowała to jako element, który burzy tradycję, która jest wypracowana przez wieki w naszej rzeczywistości, kiedy jest to okres, kiedy się okres zadumy nad śmiercią, nad przemijaniem, nad tym, co nas czeka i tak dalej, i tak dalej. Ale To jest tylko i wyłącznie kwestia tradycyjna. I taka, powiedziałbym, taka laicka prawica będzie stawiała, powiedziałbym, akcent na tym elemencie. Powiedzmy, nie wiem, no, widzimy to w Dziadach Mickiewicza, że to przewija się w tradycji. Natomiast nie przekłada się dokładnie na element duchowy. Ponieważ czym innym jest oddawanie pamięć o zmarłych i to jest to definiuje pewną kulturę cywilizacyjną, pewna troska o zmarłych, o ich doczesne szczątki itd., itd., pewną znamionują pewną rodzaj wysokości cywilizacji, że nie jest się barbarzyńcą, tylko że się właśnie ma się troskę o to, że osoba, która zmarła, ma pochówek, jest to miejsce, gdzie te szczątki są złożone, są otoczone pewną troską. Ale inną rzeczą jest kwestia duchowa. Dlatego, że to, co my dzisiaj świętujemy, to jest kwestia osób, które przeszły przez granicę śmierci w sposób zwycięski. Ja was zapytam o takie, powiedziałbym, fundamentalne pytanie wam zadam. Jaki macie najważniejszy cel w swoim życiu? Co to jest? No, wiecie, to jest pytanie filozoficzne. I to jest pytanie egzystencjalne. Filozoficzne pytanie odpowiada na dwa zagadnienia. Mianowicie, skąd pochodzę i ku czemu zmierzam? Ku czemu zmierzam? Ku zbawieniu. No i właśnie. I tu jest, proszę Państwa, to jest, szczerze mówiąc, ja się na tym samym wczoraj, jak myślałem o tej homilii dzisiaj, to się na tym złapałem. Mianowicie, że ja z reguły jak mówię o tym, że chciałbym no w rzeczywistości unikam jakiegoś zła, czy coś mam jakąś trudność moralną, czy próbuję, nie wiem, no ktoś mi proponuje na przykład, mam moją <clears throat> niedoszłą żonę, czyli moją eks-narzeczoną, która jest mężatką i ma dwoje dzieci i mieszka w Austrii, ona ma fiksację na punkcie homeopatii. A ponieważ byłem ostatnio chory, w związku z czym ona mi próbowała wcisnąć te środki, mianowicie, powiedziałem, no koleżanko, bardzo mi przykro, ja wiem, że jest troska jakaś taka, przysłała mi jakieś takie cuda z Wiednia, a ja napisałem, że daj sobie spokój kobieta, bo to ja tego nie wezmę. I napisałem jej, chcę zbawić moją duszę nieśmiertelną. No ona się wtedy oburzyła, co? Ja mówię, słuchaj, daj mi spokój, bo w ogóle to jest w ogóle, daj mi święty spokój. Możemy dyskutować w tej i we w te, tam będzie takie i takie argumenty. Ja nie mam z tym nic, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Mogę pić ziółka, mogę zjeść jakieś, siedzieć pod tą kołdrą, mogę tam inhalację zrobić jakieś takie, czy coś innego, ale homeopatii po prostu nie będę brał. Krótko i na temat. I nie ma dyskusji ze mną. Takie mam zasady. To jest demoniczna sprawa. No ona się tam oburzyła, że w ogóle, no, że to cała jest, no cała dyskusja.
Ale argument był taki, chcę zbawić duszę swoją nieśmiertelną. I wczoraj, kiedy myślałem o tej homilii dzisiaj, o tej refleksji nad tym całym zagadnieniem, złapałem się na tym, że ja chcę zbawić duszę, a nie chcę jej uświęcić. Bo czym innym jest zbawić duszę, a czym innym być świętym. Dlatego, że zbawić duszę nieśmiertelną polega na tym, że, proszę Państwa, mamy trzy warianty, tak? Dusza oddziela się od ciała, staje na sądzie jednostkowym. I jakie ma trzy perspektywy? Jakie? No? Śmiało! Niebo, czyściec i piekło, niestety. I te dwa warianty, pierwsze, czyli niebo i czyściec, to są warianty zbawienne. To znaczy, albo się idzie do nieba bezpośrednio, albo się idzie do nieba z przesunięciem, czyli z poczekalnią, czyli z czyśćcem. I jeśli ja mówię, że ja chciałbym się zbawić, to ja zakładam, że będę w czyśćcu siedział. Co wcale nie jest bardzo, że tak powiem, to nie jest dobra perspektywa. Dlatego i tutaj przypomniałem sobie, kiedy myślałem o tym, przypomniałem sobie Jana Pawła II. Kiedyś, jakieś 2 tygodnie temu był emitowany film na jego temat i on tam podał taką kwestię, mianowicie, ja chcę być święty. A to jest różnica. Ja chcę się zbawić, a chcę być święty. Bo jeśli ja chcę się zbawić, to znaczy ja zakładam, że będę siedział w tym czyśćcu. Czyli ja nie będę podejmował takich działań, które spowodują, że kiedy zamknę oczy, bezpośrednio pójdę do nieba. Nie będę musiał przez tę perspektywę czyśćca przechodzić. Proszę Państwa, proszę sobie nie lekceważyć oczyszczeń czyśćcowych, bo one naprawdę nie należą do przyjemności. Więc to uświadamiam wam te, powiedziałbym, te elementy, żeby też mieć, powinno powiedzieć, wzbudzać w sobie pragnienie, tak jak wzbudzał w sobie pragnienie Jan Paweł II. I on na przykład, ja przez wiele lat się zastanawiam, jak to jest, że on, otrzymawszy święcenia kapłańskie 1 listopada odprawiał pierwszą swoją mszę świętą, tę prymicyjną. Ja mówię, Boże, jaki taki smutny czas. I taki smutny czas, on taką piękną uroczystość odprawiał. Nic bardziej mylnego. I właśnie to jest to wejście w ten rytuał, powiedziałbym, laickiej prawicy. Czyli tradycyjnej, takiego laickiej tradycji. Czyli mamy 1 listopada, czyli mamy smutek, stoimy nad tymi grobami, biegamy od cmentarza do cmentarza, zapalamy te lampki, nosimy te kwiaty i próbujemy to wszystko ogarnąć. Nic bardziej mylnego, dlatego że wielokrotnie wam i na wiele sposobów wam to tłumaczyłem przez analogię, ale powtórzę to raz jeszcze. Sen jest siostrą śmierci. Kiedy ty śpisz, czy jest dla ciebie ważne, jaki deseń jest ubrana kołderka? W maki, w kratkę, w paski.
Nie. Interesuje cię, co ci się śni. Tak? Czy masz koszmary, czy też nie. Czy też czy spokojny, czy też niespokojny. I przez analogię, per analogiam, podobnie jest ze śmiercią. Oni leżąc w tych grobach, wierzcie mi na słowo, jest rzeczą bardzo drugorzędną, jeśli nie trzeciorzędną, jeśli nie entorzędną, jeśli chodzi o kolor chryzantem, ilość lampek i jeszcze jakichś innych ornamentów na tych grobach. To jest wszystko, żebyście się dobrze rozumieli, to jest wszystko bardzo dobre. Ja sam zaraz za 2 godziny wsiądę w samochód i pojadę do moich dziadków i sam te lampki zapalę i sam kwiaty położę na grobach i wszystko to zrobię. Bo to jest mój obowiązek psi, ze względu na szacunek dla tych zmarłych. Ale nie można przerzucić, powiedziałbym, punktów ciężkości. Dlatego, że chodzi o to, żebyśmy, kiedy my zamkniemy oczy, po pierwsze, może bardziej, najpierw trzeba im pomóc, żeby oni przez ten czyściec przeszli w miarę obronną ręką, żeby jak najszybciej odeszli. To wam mówiłem wam w niedzielę, żebyście skorzystali z łaski odpustu zupełnego dla zmarłych, dusz czyśćcu cierpiących. Przypominam wam warunki: stan łaski uświęcającej, przyjęcie Komunii Świętej, nawiedzenie cmentarza w sposób pobożny, modlitwa za zmarłych i modlitwa według intencji Ojca Świętego oraz brak przywiązania do grzechu. To jest jeden element. Ale to jest jakby, to są rzeczy, które związane są z tymi obchodami. Natomiast generalnie rzecz biorąc, trzeba było się dobrze zastanowić, jak ja realizuję swoje życie, by ta rzeczywistość, która jest nieuchronna, no są dwie rzeczy pewne, śmierć i podatki, wiadomo. Jak ja będę wyglądał po tym, kiedy przyjdzie na mnie, kiedy moja mama to nazywa, kiedy zostanie mi zabrany paszport na życie. Bo to jest pytanie egzystencjalne. I takie pytanie zadaje sobie człowiek mądry. Głupiec żyje z dnia na dzień i udaje, że nic tam nie będzie. Człowiek mądry myśli, co będzie ze mną, kiedy przyjdzie na mnie czas. I przyznam, że ja dzisiaj bardzo uważnie słuchałem tej Ewangelii o błogosławieństwach. Błogosławieni cisi, czyniący, no bo przeczytam, błogosławieni ubodzy w duchu, ubodzy ci, którzy się smucą, cisi, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, miłosierni, czystego serca, którzy wprowadzają pokój. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Moi mili, to jest rodzaj drugiego dekalogu. I dobrze byłoby sobie patrzeć na siebie, na ile ja w swoim życiu realizuję te 8 błogosławieństw. Na ile jestem cichy, na ile jestem miłosierny, na ile jestem cierpliwy w znoszeniu przeciwności, na ile jestem ubogi w duchu, czy znaczy wolny wobec dóbr materialnych, na ile potrafię tę rzeczywistość w sobie realizować tak, żeby móc obronną ręką przejść przez ten Dolinę wygnania, bo to jest dolina wygnania. Nie ma się co oszukiwać. Celem jest tamta rzeczywistość. I realizowanie tego, powiedziałbym, zaczyna się od tego, o czym to mi uświadomiło te 2 tygodnie, czy 2, czy 3 tygodnie temu, właśnie ta deklaracja Jana Pawła, że on, będąc już młodym człowiekiem, mówił, ja chcę być święty. Nie, ja się chcę zbawić. To jest też dobre, oczywiście, ale lepszym jest być świętym, czyli robić wszystko to, co jest możliwe, żebym ja wykonywał wolę Bożą i robił to i realizował w swoim życiu to, czego Pan Bóg ode mnie wymaga. Oczywiście służy temu przede wszystkim dobre, dobre sumienie, czyli sumienie, które jest wykształcone w sposób prawidłowy i oczyszczane regularnie. Proszę Państwa, ja szczerze Wam przyznaję, że nie wiem, czy powinienem mówić, ale powiem. Był jak od 90 roku, bo do 90 roku wstąpiłem do seminarium, spowiadałem się według regulaminu seminaryjnego co 2 tygodnie. I ta częstotliwość powoduje, że człowiek ma sumienie wrażliwe, ono jest czujne. Ja nie mówię wam, że macie się spowiadać co 2 tygodnie, ale kiedy usłyszałem o tym, że Jan Paweł II spowiadał się co tydzień i że co tydzień spowiadają się wizytki na krakowskim przedmieściu, to przyjmowałem to jednokrotnie jako, no po prostu taka i tak jest. Ale kiedy sam zacząłem to stosować, okazuje się, że pomiędzy niedzielą a niedzielą, bo tak się spowiadam, między niedzielą a niedzielą, to dzisiaj o tym myślałem, że to sumienie jest tak wrażliwe, że cokolwiek się zdarzy, to jest jak muśnięcie ołówkiem na tej. To nie jest to, że wylejesz na siebie cały atrament, tak? Jesteś taki czarny, całą tę duszę masz taką w tym atramencie no. No właśnie. Tylko to jest takie muśnięcie ołówkiem. I widzisz, masz białą koszulę, tak? Idziesz na jakieś wyjście, tak? I na tej białej koszuli coś się tam... I czujesz dyskomfort. To nie jest to, że się wytaplałeś, że jesteś w błocie utaplany. Nie. Masz maleńką ryskę, ale ta ryska nie daje ci spokoju. Na tym polega wrażliwość sumienia. I na tym polega również prowadzenie Ducha Świętego, że On ci będzie prowadził, będzie pokazywał. Nie, to mi się nie podoba. Nie rób tak, bo to nie jest według mojego rozeznania. To nie jest według mojej woli. On cię będzie prowadził. Ale żeby mógł cię tak poprowadzić, musisz mieć dobrze ustawiony azymut. A dobrze ustawiony azymut to jest czyste sumienie regularnie oczyszczane w sakramencie pojednania pokuty. Chcę się zbawić. Nie chcę się zbawić. Chcę być święty, czyli chcę uniknąć czyśćca.